Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojego materiału, w którym powiem Wam, co myślę, co sądzę i przede wszystkim jakie mam wrażenia, odczucia po już prawie rocznym użytkowaniu Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Jak wiecie, no ja właściwie już od premiery korzystam z tego telefonu, kupiłem go gdzieś na początku lutego, czyli właściwie kilka dni po premierze tej takiej oficjalnej u nas w Polsce, kiedy już można było go kupić. Ja przesiadałem się też, jeszcze dodam, z S dwadzieścia dwa Ultra, czyli powiedzmy no z flagowca na flagowca, jeżeli chodzi właśnie o serię S, no bo rzeczywiście dlaczego właśnie wybrałem telefon w takim powiedzmy rozmiarze, wariancie Ultra, czyli tym największym? Z dwóch powodów. Przede wszystkim ja lubię duży telefon, właściwie kiedyś powiedzmy byłem zwolennikiem mniejszych urządzeń, przez długi czas nawet używałem właśnie iPhone'a sześć, sześć S, siedem, no i powiedzmy te cztery przecinek siedem cala jeszcze parę lat temu mi odpowiadało, natomiast teraz no telefon mam prawie siedmiocalowy, bo tutaj mamy dokładnie sześć przecinek siedem cala, tak więc jest to telefon duży, natomiast no ja po prostu się do tego przyzwyczaiłem, no i tutaj nie będę was czarował, że jednak rozmiar dla mnie po prostu już ma znaczenie, jakkolwiek by to nie brzmiało. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten telefon, też jeszcze tutaj na początku dodam, ale tylko właśnie teraz na początku, bo nie chcę tutaj was zanudzać specyfikacjami, bo tego macie w internecie multum. Jest tutaj Snapdragon osiem drugiej generacji, w tej wersji powiedzmy a la Samsungowej, czyli podkręconej pod właśnie Samsungi. Mamy akurat w moim przypadku, tutaj ja mam dwanaście gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej, no i bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, to akurat ma każdy, jeżeli chodzi o ten telefon, niezależnie od wersji, czy to powiedzmy pamięci RAM, czy to wersji po prostu pamięciowej na dane. I tutaj wspominam o tej wartości, bo będę oczywiście chciał też powiedzieć, jak tutaj mi się, jak po prostu sprawa wygląda w tym moim S dwadzieścia trzy Ultra po właśnie prawie roku, jeżeli chodzi o baterię. Natomiast ja Wam powiem tak, dlaczego zdecydowałem się na ten telefon, to już wiecie. Przede wszystkim chodzi o to, że on jest duży, no i z drugiej strony ja też lubię telefony z Androidem. Wiem, że teraz wyszły najnowsze iPhony piętnaście, piętnaście Pro i zwykła właściwie piętnaście i tam oczywiście wersja z plusem, piętnaście Pro Max. Tak więc no ja nie jestem zwolennikiem iPhone'ów, tak więc raczej swojego Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra nie zamierzam oczywiście właściwie zamieniać na najnowsze iPhony, chociaż oczywiście jeżeli chodzi o testy, no to pewnie być może gdzieś postaram się go jakoś dorwać i wtedy dla Was taki materiał o iPhone'ie stricte nagram. Oczywiście nie omieszkam porównać na przykład też tamtych telefonów do S dwadzieścia trzy Ultra. Natomiast e, oczywiście już do sedna. Ja z tego telefonu korzystam już, tak jak Wam wspomniałem, no powiedzmy gdzieś dziesięć miesięcy, no ale powiedzmy, że już do całego roku niedużo brakuje, tak więc no mamy już właściwie powiedzmy drugą część, a właściwie końcówkę września, tak więc no tutaj już dużo powiedzmy nie brakuje. Jeżeli chodzi o ten telefon, ja i tak jestem z niego mega zadowolony, chociaż tutaj właściwie takie trzy główne wady już po tym czasie mogę tutaj Wam wyszczególnić. Dwie powiedzmy są takie, no raczej bez chyba zaskoczenia, bo będzie chodziło tutaj o czas pracy na baterii, natomiast druga no to kwestia powiedzmy też samego działania tego telefonu, powiedzmy samego tego, jak on tutaj już funkcjonuje po roku, kiedy te wszystkie dane, jak wiadomo w Androidzie, one się gdzieś tam ubijają i rzeczywiście powiedzmy telefon stricte może nie jakoś mega zwalnia, ale czuć wyraźnie, że on już jest powiedzmy troszkę obciążony i jak widzicie, ja tutaj mam tych aplikacji sporo różnych, one są jedne, niektóre większe, drugie mniejsze, niektóre działają w tle, niektóre nie, ale mimo wszystko powiedzmy, że już ten telefon nie działa mi tak szybko, jak na przykład działa mi jeszcze te około dziesięć miesięcy temu. Tak więc to właściwie są takie dwie chyba no, naturalne rzeczy w przypadku telefonów z Androidem. No i jedna to akurat o tym jeszcze powiem później, to też troszeczkę mnie zaskoczyła na minus, ale oczywiście teraz jeszcze powiem o takich po- podstawowych właściwie rzeczach, o tym, co jest na plus. Przede wszystkim ekran tego telefonu jest świetny, ja uważam, że jeżeli nawet zdecydowalibyście się teraz na zakup S dwadzieścia trzy Ultra, no i być może jest to jeszcze sensowna opcja z tego względu, że no wiadomo, za dwa, trzy do trzech miesięcy na dobrą sprawę będziemy mieli premierę nowych Galaxy S, czyli już wtedy będziemy mieli S dwadzieścia cztery, zwykłego z plusem, no i właściwie Ultra. Tak więc powiem Wam, że na ten moment mimo wszystko uważam, że i tak S dwadzieścia trzy Ultra właśnie w tej mojej powiedzmy wersji jest telefonem tak czy siak bardzo opłacalnym, bo jego cena, jak zauważyłem, powiedzmy odnośnie tej, którą ja płaciłem po premierze, fajnie spadło, bo ten telefon możemy już kupić za poniżej pięć tysięcy, oczywiście na promocjach, bo jego regularna cena plus minus teraz to jeszcze jakieś takie powiedzmy pięć i pół tysiąca, ale na przykład gdzieś tam na X-Komie czy, czy, czy jeszcze w innych sklepach na jakichś takich powiedzmy szybkich dealach zauważyłem, że poniżej pięciu tysięcy jesteśmy już w stanie go kupić. Oczywiście mówię o wersji nowej. Nie do końca już pamiętam, czy to była wersja dwunastogigabajtowa tam na tych promocjach, czy na przykład ośmio. Tak czy siak ten telefon i tak jest jeszcze teraz właśnie do kupienia w dość dobrej cenie, no bo pamiętajmy, kiedy wyjdzie już S dwadzieścia cztery w wersji właściwie Ultra Plus, czy tej zwykłej, no to już podejrzewam, że z dostępnością tych telefonów będzie słabiej, tak jak już na przykład z S dwadzieścia dwa, które są powiedzmy takimi ex-flagowcami z zeszłego roku. Natomiast nie przedłużając, przede wszystkim takie cztery, które tutaj mogę Wam wymienić plusy, jeżeli chodzi o ten telefon. No to przede wszystkim tak czy inaczej ten faktycznie teraz najmocniejszy procesor, czyli Snapdragon osiem drugiej generacji, on tutaj robi mega robotę, oczywiście też w moim przypadku z połączeniem z dwunastoma gigabajtami pamięci RAM, no i tej szybszej pamięci U F S cztery zero, którą tutaj mamy. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o samą prędkość działania, jest świetnie. Oczywiście, tak jak wspomniałem Wam wcześniej, no mimo powiedzmy tego, że już czas powiedzmy gdzieś tam upłynął i tak dalej, no to nie udało się tutaj Samsungowi, przynajmniej w tych najnowszych oprogramowaniach, bo aktualizacje cały czas tutaj dostajemy, zresztą mogę Wam pokazać, ja cały czas telefon aktualizuję, przepraszam, to nie jest ten tryb chroniony, nie o to mi chodziło, ale aktualizacja oprogramowania i tutaj mogę sobie wyświetlić ostatnie informacje. Mam najnowszego Androida trzynaście, wersja nakładki One U I pięć kropka jeden, no i zabezpieczenia na pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli są ultra świeże i to mi się bardzo to podoba i też dodam od razu, że rzeczywiście powiedzmy mnóstwo aktualizacji już w tym telefonie dostawałem, średnio co miesiąc, przede wszystkim te takie Łatki zabezpieczenia, no i z drugiej strony też oczywiście kilka było takich większych łatek, jeżeli chodzi o na przykład problemy jakieś tam, powiedzmy, jeżeli oczywiście gdzieś tam wyskakiwały. Ja tego za bardzo nie zauważyłem, ale sama nakładka była aktualizowana, tak więc to mnie tutaj bardzo cieszy. Kolejna sprawa, ten telefon bardzo po prostu pokochałem, właściwie już od serii S dwadzieścia dwa Ultra za aparaty. Tutaj na dobrą sprawę, poza tym takim jednym dużym, głównym obiektywem, który ma rozdzielczość, powiedzmy, właściwie zdolność, zdolność rozdzielczą do dwustu megapikseli, no to tutaj oczywiście jeżeli chodzi o ten obiektyw taki mega duży, to ja za bardzo z niego nie korzystam, no bo kiedy zdjęcie zajmuje mi około czterdziestu powiedzmy megabajtów, jeżeli chodzi właśnie o jedną fotkę wykonaną w, właściwie w rozdzielczości dwustu megapikseli, to dla mnie nie jest to powiedzmy jakiś taki super wynik, szczególnie, że na przykład tutaj już nie możemy włożyć już od, właściwie od paru lat właśnie w serii S karty pamięci, tak więc no jeżeli miałbym robić powiedzmy jedno zwykłe zdjęcie, które ma czterdzieści pięćdziesiąt megabajtów, to ta pamięć, nawet no tą większą, mam dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, to by mi się szybko tutaj gdzieś zapełniła. Jak widzicie, teraz jestem powiedzmy gdzieś w okolicach no jednej trzeciej, tak więc mam ze sto gigabajtów zużyte, łącznie z pamięcią tą, którą zajmuje właściwie system, no a mam jeszcze powiedzmy trochę wolnego, tak więc nie jest źle. Natomiast w tym telefonie aparat jest po prostu genialny. Akurat mój znajomy ostatnio kupił sobie iPhone'a czternaście Pro Max, porównywałem tam zdjęcia, porównywałem tam, jak sobie radzi aparat. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o zoom, na przykład w iPhone'ie czternaście Pro Max, to on nie ma podbicia do Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra z tego względu, że tutaj chociażby ten cyfrowy stukrotny jest po prostu genialny, chociaż oczywiście jest to zoom cyfrowy. No i przede wszystkim telezoom dziesięciokrotny jest tutaj świetny i ja do tego się tutaj nie, po prostu nie czepiam. To działa świetnie, tak więc jeżeli chodzi o aparaty, o jakość zdjęć, czy te zdjęcia nocne, czy powiedzmy te zdjęcia w tym takim maksymalnym przybliżeniu, one są świetne, za to ten telefon muszę mega pochwalić. No i chociażby oczywiście nagrywanie cztery K sześćdziesiąt klatek, z tym nie ma problemu. Mamy oczywiście również nawet nagrywanie w rozdzielczości osiem K, ale z tego nie korzystałem, tak więc tutaj odnośnie tego jakoś się nie będę tutaj gdzieś tam rozwodził, ale teraz będziecie mogli sobie zobaczyć właśnie, no powiedzmy trochę tych fotek, które wykonałem tym telefonem przez ten rok. One są faktycznie świetne i wydaje mi się, że to jest na ten moment chyba jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy telefon do fotografii, czyli Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. No i próbowałem, powiedzmy, porównywać go do iPhone'a czternaście Pro Max. Moim zdaniem tamte zdjęcia nie są tak dobre jak właśnie te tutaj. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o wydajność, wspomniałem Wam o tym, że leciutko ona spadła przez to, że jednak tutaj powiedzmy gdzieś tam te, te pliki takie tymczasowe i tak dalej się gromadzą, tak więc no ten telefon już nie jest tak szybki, jaki był na początku. Niemniej jednak powiem Wam tak uczciwie, że na dobrą sprawę i tak to jest chyba jedno z najszybszych urządzeń, jakie mamy teraz dostępne na Androidzie. No bo tak, iPhone'a czternaście Pro Max na spokojnie powiedzmy ten telefon może przebić. Jeżeli chodzi właśnie o pamięć RAM dwanaście gigabajtów, no i oczywiście tą pamięć wewnętrzną, na której właściwie też się opiera system, czyli U F S cztery zero, to są świetne powiedzmy wyniki i tutaj absolutnie nie mam się jak do tego przyczepić. Jeżeli chodzi o jakieś takie gry, nawet te najbardziej wymagające, mam tutaj parę oczywiście na przebitkach, zobaczcie jak to wygląda, to powiem Wam tak wprost, tutaj nie ma żadnej gry, żadnej aplikacji, żadnego programu, nawet takiego do montowania na przykład filmów. Ja Używam sobie YouCuta Pro, to może nie jest jakiś taki najbardziej zaawansowany program, ale na przykład filmy nawet w cztery K w sześćdziesięciu klatkach renderuje mi świetnie, bardzo szybko, nie ma z tym żadnego problemu. Tak więc o wydajność tutaj się totalnie nie martwcie i przez ten rok powiem Wam tak uczciwie, że jakoś tak bardzo tutaj ona gdzieś tam nie doznała jakiegoś takiego spadku, chociaż on jest lekko widoczny, to szczególnie kiedy na przykład z tego telefonu korzystacie dłużej. To znaczy ja pamiętam, jak on działał w momencie, kiedy go kupiłem, skonfigurowałem, no i teraz powiedzmy po tych dziesięciu dobrych miesiącach, no to już aż tak cudownie nie jest, ale i tak jest bardzo dobrze, oceniam powiedzmy tę wydajność na taką piątkę z minusem. Idealnie nie jest już, ale jest i tak bardzo dobrze. Kolejna sprawa, to co na pewno Was interesuje, przede wszystkim bateria. Ja powiem Wam tak, tutaj jeżeli chodzi o baterię, jest w porządku, ale no było lepiej, czyli przede wszystkim mam tutaj pięć tysięcy miliamperogodzin, ładowanie no może nie jest jakieś takie najszybsze, bo to jest czterdzieści pięć watów, Samsung na razie więcej nam tutaj nie oferuje, ale ja powiem Wam tak, kiedy ten telefon z rana naładuje właściwie gdzieś tak już właściwie do stu procent, przez całą noc on mi się ładuje, no to teraz jak widzicie jest godzina trzynasta, ja mam czterdzieści siedem procent. Powiem Wam tak, wcześniej powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, jeszcze z pół roku temu, kiedy ten telefon używałem, korzystałem z niego, miałbym pewnie o tej porze gdzieś powiedzmy sześćdziesiąt parę procent, no teraz mam czterdzieści siedem, czyli troszeczkę poniżej połowy. No i tutaj ta bateria, ta degradacja jest rzeczywiście zauważalna, z tego względu też, że ja może tego telefonu jakoś tak bardzo nie oszczędzam. Zazwyczaj nie jest tak, że po prostu czekam, aż mi się ten telefon praktycznie rozładuje, no może nie do zera, ale do tych dziesięciu procent i dopiero go wtedy ładuję. Gdybym tak dbał o tą powiedzmy baterię, to pewnie byłoby lepiej, ale mimo wszystko, no powiedzmy przy takim moim standardowym, nawet roztrzepanym trybie ładowania, mam na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, no to sobie go doładowuję jeszcze i przez ten rok u, oczywiście powiem Wam, że korzystałem tylko i wyłącznie z opcji szybkiego ładowania, tego czterdziestopęciowatowego. Uważam, że powiedzmy ta moc nie jest aż tak duża, żeby tą baterię niszczyła, ale no wiadomo, można byłoby sobie ustawić ten powiedzmy tryb, gdzie mamy ładowanie takie standardowe i telefon wtedy przy szyb-, szybkie versus to wolne to nie naładuje mi się na przykład w około godzinę albo w pełną godzinę, tylko mniej więcej już w około dwie godziny, tak więc no mimo wszystko ja wolę sobie powiedzmy ten telefon tak czy siak ładować szybciej. No i oczywiście zobaczyłem, że po prostu no odbiło się to troszeczkę właśnie na czasie pracy na baterii, no bo tak jak widzicie, no teraz już powiedzmy jest godzina trzynasta osiemnaście, akurat dokładnie teraz, no a ja mam czterdzieści siedem procent, no i ta bateria, jeżeli ten telefon chciałbym powiedzmy teraz mocniej troszeczkę tak sobie poużywać, no to zdecydowanie podejrzewam, że do godziny osiemnastej telefon by się mi już wyładował do zera, tak więc no nie ma mowy o tym, żeby na jednym pełnym naładowaniu już teraz właściwie od ze-, od, przepraszam, od zera właściwie tak do setki, żebym on mi wytrzymał powiedzmy gdzieś nawet do dwudziestej pierwszej i tak dalej. No tutaj w przypadku takiego mojego korzystania, jak budzę się mniej więcej godzina siódma, czy może po siódmej, mam sto procent, odłączam go do ładowania, jestem cały czas, cały czas podpięty pod sieci tutaj, czy to Wi-Fi, czy właśnie transfer danych, mam włączonego Bluetootha, bo cały czas korzystam na przykład ze swojego Galaxy Watcha cztery.
Classic, jeszcze akurat powiedzmy szóstki na testy tak już na, powiedzmy na stałe jeszcze nie dostałem, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o sparowanie tego zegarka, ono jest cały czas tutaj włączone, no i tak czy siak, no po prostu ta bateria troszeczkę będzie szybciej nam przez to leciała, ale no teraz ten wynik już nie jest aż taki super. Wcześniej powiedzmy, że na spokojnie, przy oczywiście takim samym obciążeniu, to znaczy włączonych wszystkich tych danych komórkowych, połączeniu z zegarkiem, czy przede wszystkim przy włączonej synchronizacji, jeżeli chodzi o maile i tak dalej, no to byłbym w stanie wytrzymać od, powiedzmy przy pełnym naładowaniu od godziny siódmej rano do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, no to tak teraz do osiemnastej to już jest maks. Tak więc no z tego musimy po prostu wziąć jakąś taką lekcję i pamiętać o tym po prostu, że no po mniej więcej już roku ten telefon będzie tą baterię miał słabszą. No tak przynajmniej wygląda w przypadku Samsunga. Gdybym ja teraz zrobił taki reset, totalny factory reset, że wywaliłbym wszystkie swoje pliki, ewentualnie e, powiedzmy gdzieś tam tutaj z kopii zapasowej próbował przywrócić te swoje aplikacje i dane w tych aplikacjach, no to podejrzewam, że czas pracy no, wróciłby może nie do takiego szczytowego wyniku, jaki był, był wcześniej, no ale przynajmniej podejrzewam, że bateria by mi starczyła na spokojnie do okolicy godziny dwudziestej, a nie tak jak teraz, no max do osiemnastej. Tak więc to jest tutaj taką rzeczą, o której oczywiście warto wspomnieć. No, w przypadku iPhone'ów z kolei, o ile powiedzmy tam ten system nie do końca mi odpowiada, bo on jest mocno zamknięty i tak trochę średnio wygląda, no tak tam ta bateria mimo wszystko, przynajmniej w modelach na przykład czternaście Pro Max albo teraz piętnaście powiedzmy Pro Max, który jest takim odpowiednikiem właśnie tego, do tego właśnie telefonu, no to tam wiem, że ta bateria po prostu działa lepiej, ale to jest kwestia optymalizacji, no i kwestia tego, że Android, przepraszam, iOS troszeczkę inaczej gospodaruje energią. Natomiast no tutaj w przypadku tego telefonu powiem Wam tak, ja i tak jestem z czasu pracy e, z, po prostu zadowolony, bo jednak powiedzmy od siódmej do osiemnastej to jest tak bardzo dobrze, szczególnie, że na przykład teraz mam czterdzieści siedem procent i zazwyczaj, no powiedzmy, kiedy już widzę, że do końca mi on nie starczy, na pewno to podłączam sobie, no i od pięćdziesięciu procent mniej więcej w okolice pół godziny ten telefon mi się naładuje praktycznie do setki, no i wtedy mogę już mieć powiedzmy tutaj wszystko do zrobienia do już praktycznie późnych godzin nocnych, tak więc na to uważajcie i właściwie po prostu bierzcie to pod uwagę. Natomiast no powiem Wam tak, po roku nie mogę powiedzieć, że z, tym, z tego telefonu się jakoś, ten telefon mnie jakoś zawiódł. Świetnie sprawuje się aparat, moim zdaniem te, w przypadku Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra to jest jeden z najlepszych aparatów na rynku. To jest oczywiście moja taka subiektywna opinia, nie obiektywna, bo e, tak jak mówię, no podejrzewam, że oczywiście każdy ma inne oko, każdemu mogą się podobać inne zdjęcia. Natomiast jeżeli chodzi tak, patrząc też obiektywnie o samą jakość, o zdjęcia robione w nocy, no to chyba większość osób powie, że ten najnowszy flagowiec od Samsunga tutaj po prostu spisuje się świetnie i te zdjęcia są rzeczywiście bardzo, bardzo dobre. Tak samo oczywiście jeżeli chodzi o nagrania, no i przede wszystkim ta wydajność. Powiem Wam tak, Snapdragon osiem drugiej generacji, ten najmocniejszy obecnie procesor właściwie od Qualcomma, który został też powiedzmy troszeczkę podrasowany właśnie pod Samsunga, no tutaj sprawdza się świetnie i nie powiem, żeby mi czegoś brakowało. No i tak samo nakładka One U I pięć kropka jeden, czyli właściwie ta najnowsza, ona naprawdę fajnie wygląda, ona jest szybka, tutaj nie ma powiedzmy jakichś takich ścięć.
To, co kiedyś mówiliśmy o Samsungach, czy o Samsungach, niektórzy tak nazywali, czy powiedzmy te telefony się tną i tak dalej, no w przypadku powiedzmy tych takich flagowych urządzeń z serii S, tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli chciałbym też porównać może do S dwadzieścia dwa Ultra, którą miałem jeszcze rok temu, to tam mieliśmy Exynosa dwa tysiące dwieście, który był trochę słabszy niż na przykład z, powiedzmy Snapdragon osiem pierwszej generacji. No i tutaj rzeczywiście widzę różnicę, że ten telefon działa szybciej, przede wszystkim się mniej nagrzewa, nawet po już powiedzmy dobrych dziesięciu miesiącach korzystania z niego. Tak więc no, jest ok, nie powiem, że tutaj mi czegoś powiedzmy brakuje, natomiast no jedynie jaką degradację widzę, to po prostu taką, że no, nie resetuję tego telefonu, w ogóle go nie resetowałem od powiedzmy pierwszej konfiguracji. Gdybym to zrobił, te wszystkie pliki śmieciowe, których totalnie no nie da rady już usunąć, nawet gdzieś tam wchodząc w ustawienia powiedzmy takie programisty, deweloperskie, no ale tak czy siak ten telefon wciąż działa fajnie i tutaj nie, właściwie już od paru generacji S, które właściwie testuję, które mam u siebie jako telefony daily, już nie zauważyłem, żeby te telefony powiedzmy nawet po jakimś dłuższym czasie lagowały. One mogą troszeczkę zwolnić, jeżeli chodzi o prędkość działania, ale nie ma tutaj wciąż problemu z tym, żeby się nagrzewały, czy chociażby, żeby naprawdę był widoczny jakiś mocny skok, a właściwie spadek wydajności. No i bateria. No bateria troszeczkę mi tutaj powiedzmy gdzieś tam już zaczęła zawodzić mnie, natomiast generalnie jeżeli chodzi właściwie o powiedzmy takie korzystanie, no od siódmej do osiemnastej wiem, że z tego telefonu mogę korzystać na spokojnie. W razie gdyby pod, gdybym potrzebował dłuższego czasu na pracę na baterii, po prostu tak jak mówię, no teraz po, od, od gdzieś tam mniej więcej pięćdziesiąt procent naładuję sobie go tą szybką ładowarką trzydzieści minut, no i mam z powrotem sto procent i działam właściwie dalej. Tak więc generalnie powiem Wam tak, telefon strasznie i tak mi się podoba, nie mogę złego słowa na niego jakiegoś takiego mocnego powiedzieć, poza tymi takimi minusami, o których Wam powiedziałem wcześniej. Mamy oczywiście też na przykład rysik, tak więc możemy sobie po prostu tutaj, no na przykład tego nie ma iPhone, tego nie mają chyba inne telefony, nawet z Androidem tak wbudowanego, tak więc możemy sobie, nie wiem, tworzyć szybkie notatki, zapisywać powiedzmy tam jakieś, nie wiem, informacje, dokumenty. Ja tu akurat sobie może wybiorę tak kolor biały, tak żeby było oczywiście to widać, tak więc możemy sobie zapisać, nie wiem, numer na przykład telefonu na szybko, sześć dwa pięć, nie wiem, coś tam, coś tam i rzeczywiście możemy sobie nawet rysować, możemy sobie zmieniać grubość tego, powiedzmy tutaj całego pióra i tak dalej. No i to jest świetne, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, ten rysik pomaga, ja szczególnie na przykład używam go chociażby do podpisywania się w jakichś dokumentach, załóżmy, że tutaj mam, nie wiem, jakąś taką umowę, coś takiego jest tutaj napisane i ja po prostu sobie ją pobieram z e-maila, podpisuję się na przykład jakoś tutaj, no i dosłownie wysyłam to i wtedy nie muszę na przykład gdzieś tam kombinować z jakimiś programami typu, że na przykład, nie wiem, wpisuję sobie palcem i tak dalej. Mam ten rysik, który mi służy praktycznie jak długopis, podpisuję dokumenty, to jest świetne. Oczywiście jak najbardziej nawigować możemy tutaj na spokojnie po całym interfejsie i, i rzeczywiście na przykład oczywiście mam tutaj te gesty, tak więc jeżeli zbliżymy sobie ten rysik do naszego tutaj adresu, tak więc no może akurat teraz tam nie zadziała, bo wyłączyłem chyba po części te różnego rodzaju informacje, natomiast na przykład jeżeli chciałbym sobie tu jakieś takie dane analityczne sprawdzać, no tak widzicie, to działa mi tutaj zdalnie i ten telefon nawet nie musi być do końca dotykany tym rysikiem, po prostu z daleka sobie tutaj po prostu przytrzymuję i widzę, co jest dokładnie. Tak więc to mi się bardzo podoba. I rysik może z niego nie korzystam na co dzień, to już sobie powiem tak Wam tutaj wprost, ale generalnie powiem Wam tak, że on się przydaje właśnie w przypadku podpisywania jakichś dokumentów i tak dalej. Tak więc jak macie pracę biurową, to akurat rozwiązanie na pewno bardzo polubicie. No i okej, film już trochę jest długi, prawie dwadzieścia minut, no ale mam nadzieję, że powiedziałem Wam trochę o tym, jak mi się z tego telefonu korzystało. Jeżeli przymkniecie, powiedzmy, gdzieś tam oko na te takie lekkie minusy, to znaczy, że bateria już nie jest aż taka super, że ten telefon może już łapać, powiedzmy, jakieś takie leciutkie zadyszki, ale to są właściwie, one są minimalne, że po prostu no nie jest już tak szybko, jak było na samym początku. No to wydaje mi się, że jak najbardziej warto go kupić, szczególnie, że można, tak jak wspomniałem go wcześniej, wyrwać w promocjach poniżej pięciu tysięcy złotych. Tak więc no, nie jest to mało, ale jeżeli chodzi o telefon, no najmocniejszy na razie, jeżeli chodzi o to, co zaprezentował Samsung, no to jak najbardziej polecam. Tutaj absolutnie, powiedzmy, gdzieś tam żadnych problemów nie będzie. Mi ten telefon bardzo odpowiada i muszę Wam powiedzieć, że tak czy siak jestem z niego zadowolony i nawet teraz iPhone piętnaście, chociażby Pro, który mnie bardzo kusi, aby się na niego przesiąść, no to ja na dobrą sprawę wolę poczekać do Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra i go wymienić i mieć wciąż telefon z Androidem, systemem fajnym, otwartym i tak dalej, a nie po prostu teraz znowu przerzucać się na iPhone'a. No mimo, że już teraz akurat pracuję na Macu, mimo, że mam iPada i tak dalej, tak więc ten iPhone był, był fajnym uzupełnieniem ekosystemu, to ja jednak wolę po prostu pracować na Androidzie. Jeżeli miałbym Wam polecić naprawdę świetny, super wydajny telefon z Androidem, bez praktycznie żadnych kompromisów, no to zdecydowanie S dwadzieścia trzy Ultra będzie świetną opcją. Mam wielu znajomych, które, którzy ten telefon sobie kupili i go po prostu bardzo chwalą i ja też. Tak więc nie mogę powiedzieć, że już po roku coś jest z nim nie tak. Jest dalej super, są drobne mankamenty, no ale to właściwie jak w przypadku już większości modeli tutaj na Androidzie. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten mój materiał. Telefon strasznie i tak polecam. Przede wszystkim aparat, sama wydajność to jest coś niesamowitego. Podoba mi się generalnie bryła, tutaj telefon jest właściwie leciutko tak już e, zaoblony, no nie może aż tak jak w przypadku S dwadzieścia dwa Ultra, ale na przykład to zaoblenie jest, tak więc fajnie na przykład, nie wiem, widać po prostu, kiedy te aplikacje sobie tutaj z boku przechodzą. Jest to powiedzmy jakieś takie fajne doznanie wizualne, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, nawet jeżeli chodzi o sam wygląd, telefon wygląda tak czy siak, uważam, akurat jest teraz w etui, ale wygląda mega pro, tak więc nie mogę tutaj powiedzieć, tak jak mówię, jakiegoś złego słowa, urządzenie mi się mega podoba i tak czy inaczej strasznie Wam go polecam. Jeżeli chcecie oczywiście kupić go teraz, na spokojnie, tak jak mówię, poczekajcie sobie na przykład na jakąś fajną promocję do pięciu tysięcy, albo no już teraz, kiedy mamy gdzieś za dwa trzy miesiące nową prezentację najnowszych S dwadzieścia cztery, chociażby Ultra, Plus czy zwykłych, no to poczekajcie, bo zdecydowanie uważam, że no przynajmniej tak z mojej strony lepiej kupić najlepszy telefon z Androidem, aniżeli po prostu iPhone'a, który ma zamknięty system, może jest fajny, Przynajmniej mi to jakoś nie podchodzi i każdy androidowiec, każdy użytkownik, nawet chociażby Windowsa, no jednak woli po prostu zostać przy Androidzie, bo jednak ten system jest po prostu świetny i te stereotypy, że Androidy są po prostu jakieś zacinające i tak dalej, już dawno gdzieś tam odeszły w niepamięć. Te najnowsze urządzenia flagowe albo i nawet super średniaki działają świetnie. Tyle jeżeli chodzi o ten materiał, mam nadzieję, że Wam się podobał. Oczywiście zostawcie pod nim łapkę w górę, jeżeli tak było. Jeżeli macie jakieś swoje pytania, śmiało pytajcie. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał, aby być po prostu jak najbardziej na bieżąco właściwie z kolejnymi każdymi moimi materiałami. Dzięki raz jeszcze za obejrzenie, za wysłuchanie. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!